Pamiętam takie czasy, gdy o znieczuleniu do porodu można było tylko pomarzyć. Później zaczęło się pojawiać znieczulenie zewnątrzoponowe w niektórych polskich szpitalach, ale było płatne. No, było to jakieś rozwiązanie, co prawda trzeba było za to zapłacić, no ale jakaś opcja była. Ale później wycofano się z tego, bo okazało się, że nie można płacić za dodatkowe usługi w państwowym szpitalu. Przez pewien czas był więc znów problem. Następnie pojawiło się znieczulenie zewnątrzoponowe, ponieważ N F Z w końcu zaczął za nie płacić. I na dzień dzisiejszy w wielu polskich szpitalach takie znieczulenie jest już dostępne. Niestety nadal nie we wszystkich, ale coraz częściej jest dostępne i dlatego coraz częściej o nie pytacie. Dlatego dzisiaj odpowiem na sześć najczęściej zadawanych pytań o znieczulenie zewnątrzoponowe. Zapraszam. Witam Was dzisiaj w zupełnie innych okolicznościach, ponieważ cały czas jestem w swojej podróży po Azji, dlatego e, może ten film będzie wyglądał trochę inaczej niż dotychczasowe, ale mam nadzieję, że e, ta jakość będzie nadal ok. Przed wyjazdem do Azji nagrałam dla Was mnóstwo odcinków, które możecie jeszcze obejrzeć, ale no już się skończyły, więc teraz będę w takich ciekawych okolicznościach się dla Was pojawiała. Dzisiaj będziemy mówić o znieczuleniu zewnątrzoponowym. Ja na ten temat już kiedyś nagrałam film i on jest na moim kanale, link znajdziecie w opisie i możecie sobie do niego wrócić. Tam jest krok po kroku, jak to znieczulenie wygląda, jakie są ewentualne powikłania po takim znieczuleniu. O tym wszystkim ja już kiedyś mówiłam. Dzisiaj odpowiem na sześć pytań, które najczęściej na ten temat zadajecie. Zanim przejdę do tych sześciu pytań, to jeszcze tylko przypomnę, że jeżeli taka tematyka Wam się podoba, to dajcie łapkę w górę, żebym wiedziała, że lubicie ten temat i żebym wiedziała, żeby trochę więcej treści o podobnej tematyce pojawiło się na moim kanale. Przechodzimy zatem do Waszych pytań. Pytanie, które pada zazwyczaj jako pierwsze, to czy znieczulenie zewnątrzoponowe jest w ogóle skuteczne? Tak, znieczulenie zewnątrzoponowe jest najskuteczniejszym obecnie znieczuleniem porodu. Jedynym takim, który daje taki efekt wow, że jest olbrzymia różnica, kiedy zacznie działać. Natomiast chciałabym zwrócić uwagę na jedną niezmiernie ważną rzecz. To znieczulenie nie znosi czucia bólu całkowicie i dla niektórych kobiet jest to zaskoczeniem, że cokolwiek jeszcze czują. Nie możemy podać takiej dawki znieczulenia, żeby całkowicie nic nie czuć, dlatego że poród trochę trzeba czuć, trzeba wiedzieć, kiedy jest skurcz, trzeba odczuwać parcie, móc się poruszać. Natomiast różnica przed znieczuleniem i po znieczuleniu jest zazwyczaj gigantyczna. Nie spotkałam się raczej z tym, żeby ktoś mi powiedział, że po prawidłowo podanym znieczuleniu zewnątrzoponowym poród nadal stanowił ból nie do zniesienia. Tak więc możemy powiedzieć, że zdecydowanie jest to znieczulenie Bardzo skuteczne. Ale zanim zastosujesz takie znieczulenie, zanim się na nie zdecydujesz, mimo wszystko warto najpierw jest wykorzystać wszystkie inne metody, niefarmakologiczne metody, gaz rozweselający, jeśli jest pod ręką, i dopiero na sam koniec zostawić sobie znieczulenie zewnątrzoponowe, bo jak to najczęściej bywa, jeśli coś jest skuteczne, to też często jest najmniej bezpieczne, czy też najbardziej obarczone ryzykiem powikłań i tak jest właśnie w przypadku znieczulenia zewnątrzoponowego. Czy zawsze mam prawo wymagać znieczulenia zewnątrzoponowego? No dobrze, załatwiliśmy już sprawę tego, że ono jest skuteczne, ale teraz czy zawsze masz prawo wymagać, żeby ono zostało podane? Tak. Oczywiście zawsze masz takie prawo, jeżeli jest ono dostępne w danym szpitalu i warto to sprawdzić przed wyborem miejsca do porodu. Po drugie, bardzo często jest tak, że nie można tego znieczulenia podać, ale tutaj nie mówimy o przeciwwskazaniach medycznych, tylko o tym, czy personel może tak po prostu odmówić. Bardzo często zdarza się też tak, że szpital ma dostępne znieczulenie, ma anestezjologa, który teoretycznie znieczula te porody, ale znieczula też wszystko inne i po prostu w danej chwili nie jest dostępny. Dlatego też jeśli bardzo zależy Ci na znieczuleniu zewnątrzoponowym do porodu, wybierz szpital, który ma dedykowanego anestezjologa właśnie do znieczulania porodów i wtedy nie będzie tego problemu, że anestezjolog co prawda jest, ale przy operacji i w tej chwili nie może do Ciebie podejść. Dlatego jeżeli chcesz mieć pewność, to upewnij się, jak to wygląda od strony organizacyjnej. Czy anestezjolog po prostu jest w szpitalu, czy też jest konkretnie na sali porodowej po to, aby znieczulać porody naturalne, bo takie szpitale w Polsce również są, zwłaszcza w dużych miastach. Czy znieczulenie zewnątrzoponowe można podać tylko w jakimś okresie porodu? Niestety tak i bardzo często zdarza się, że y, mówimy, że y, beznadziejna sytuacja, na początku było za wcześnie na znieczulenie, a potem było już za późno. Y, bardzo często też y, mówimy, że to była zła wola personelu, że najpierw mi powiedziano, że za wcześnie, potem mi powiedziano, że za późno. Natomiast w rzeczywistości nie do końca tak to jest. Poród jest po prostu nieprzewidywalny i czasami na początku rozwija się bardzo, bardzo długo, a jak dojdzie do tego momentu, gdzie teoretycznie moglibyśmy już podać znieczulenie, to nagle bardzo szybko, w bardzo krótkim czasie okazuje się, że mamy już prawie pełne rozwarcie i wtedy już nie możemy podać znieczulenia i tak naprawdę nie musi to być związane i najczęściej nie jest związane ze złą wolą personelu, tylko po prostu z takim konkretnym przebiegiem porodu, że do tego trzeciego, czwartego centymetra, gdzie jeszcze jest ta granica, gdzie nie możemy podać znieczulenia, to poród bardzo powoli się toczy, wtedy mamy badanie, stwierdzamy, no dobra, jeszcze chwilę poczekajmy, po następnym badaniu, jak wszystko będzie ok, podamy znieczulenie, a w następnym badaniu jest już pełne rozwarcie. Na to nikt tak naprawdę nie ma żadnego wpływu, więc czasami tak jest, że jest za wcześnie, a potem za późno. Musimy się wstrzelić w to okienko, zazwyczaj się to udaje, ale niestety nie zawsze.
Czwarte częste pytanie to, czy można łączyć znieczulenie zewnątrzoponowe z innymi metodami łagodzenia bólu? Tak, można. Można łączyć znieczulenie zewnątrzoponowe zawsze z naturalnymi metodami, e, lub też można łączyć z gazem rozweselającym, przy czym najczęściej wygląda to tak, że stosujemy gaz, kiedy stwierdzamy, że to jest dla nas za mało, po prostu przechodzimy na znieczulenie zewnątrzoponowe i jedno w drugim nie przeszkadza. I oczywiście pomimo założenia znieczulenia zewnątrzoponowego nadal możemy stosować naturalne metody łagodzenia bólu porodowego. Piąte częste pytanie to to, czy znieczulenie zewnątrzoponowe negatywnie wpływa na przebieg porodu. Niestety tak, czasami negatywnie wpływa na przebieg porodu, jednak moim zdaniem nie jest to takie jednoznaczne, ponieważ z jednej strony samo znieczulenie zewnątrzoponowe może negatywnie wpływać na siłę i regularność skurczów, na odczuwanie tych skurczów przez matkę, a co za tym idzie na jej reakcję na to, co się dzieje w ciele w czasie porodu. Natomiast z drugiej strony bardzo duży, paraliżujący ból w czasie porodu również negatywnie będzie wpływał na jego przebieg. Tak więc tutaj warto by było zastanowić się, co będzie gorsze. Jeżeli ból porodowy jest paraliżujący i utrudnia jakąkolwiek współpracę z kobietą w czasie porodu, to wydaje mi się jednak, że mniejszym ryzykiem może się okazać znieczulenie zewnątrzoponowe, ponieważ duże odczucie ulgi daje takiego powera, żeby dalej w tym porodzie sobie jednak radzić. Natomiast obezwładniający ból może spowodować totalny brak współpracy i też skutkować powikłaniami. O jakich powikłaniach mówimy? No przede wszystkim o wydłużającym się porodzie, braku postępu porodu, zakończeniu porodu cięciem cesarskim. Jedno i drugie może się zdarzyć wskutek zbyt dużego nie do przejścia bólu porodowego, jak i w przypadku znieczulenia zewnątrzoponowego, ponieważ ono może rzeczywiście rozregulować nam tą czynność skurczową, może też wymagać dodatkowych interwencji, na przykład podania oksytocyny, żeby ten poród znów mógł ruszyć do przodu. Także jest to taka rzecz, która ma swoje wady, ale też w razie konieczności jest po to, żeby jej użyć. Ostatnie pytanie, szóste. Czy założenie znieczulenia zewnątrzoponowego boli? Taka ciekawostka, że bardzo często spotykam się z tym, że kobieta mówi, ja nie chciałam znieczulenia zewnątrzoponowego, bo, albo nie chcę tego znieczulenia, bo się tak bardzo boję tego wkłucia tej wielkiej igły w kręgosłup, że to jest takie porażające, że nawet nie chcę z tego korzystać, że już ten ból porodowy, który jest samoistny, fizjologiczny, normalny, jest dla mnie mniej przerażający niż założenie tego znieczulenia. Ja wiem, że to może wyglądać dziwnie, wkłuwanie czegokolwiek w kręgosłup. Znieczulenie zewnątrzoponowe nie jest przyjemne, ale również nie wiąże się z jakimś ogromnym bólem. Jest pewnego rodzaju dyskomfortem, ponieważ pomimo bólu nie możemy się poruszać przez pewien czas w momencie zakładania tego znieczulenia, ale sam ból związany z wkłuciem nie jest jakiś bardzo duży. Odczucia związane z podaniem znieczulenia zewnątrzoponowego no, możemy porównać mniej więcej do takiego znieczulenia przewodowego u dentysty, na przykład przy wyrwaniu zęba. Nie jest to zbyt przyjemne, czuć to ukłucie, takie uczucie rozpierania, odrętwienia, no i czujemy zniesienie bólu zazwyczaj praktycznie natychmiast.
Tak więc nic strasznego ani nic przyjemnego. To są takie pytania, które najczęściej zadajecie na temat znieczulenia zewnątrzoponowego. Więcej na ten temat, przypominam, jest w poprzednim filmie, który już dawno temu opublikowałam na temat znieczulenia zewnątrzoponowego. Bardzo serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego filmu. Jeżeli macie jakieś inne jeszcze pytania, to pytajcie w komentarzach. Jeśli będzie ich dużo, może stworzę kolejny film na ten temat. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie z Tajlandii.